Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
W owe dni po tym ucisku słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą spadać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Wówczas ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. Wtedy pośle On aniołów i zbierze swoich wybranych z czterech stron świata, od krańców ziemi aż do szczytu nieba. A od drzewa figowego uczcie się przez podobieństwo. Kiedy już jego gałąź nabiera soków i wypuszcza liście, poznajcie, że blisko jest lato. Poznajecie, że blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie, że to się dzieje, wiedzcie, że blisko jest, we drzwiach. Zaprawdę, powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale słowa moje nie przeminą. Lecz o dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Usiądźmy. Dzisiaj Chrystus mówi o końcu świata, a ja dzisiaj obudziłem się ze słowami: żadnego końca świata dzisiaj nie będzie. W Tokio jest już jutro, więc my jesteśmy spokojni. Każdy się budzi z tym, co chce, nie? Z różnymi słowami. Tak jakoś przyszło. Taki mamy klimat po prostu i tak jakoś przyszło. Słyszymy te słowa takie bardzo drastyczne. Nawet nie wiem, czy mamy w ogóle pojęcie, nie pojęcie, czy jakoś dochodzi to do nas, o czym Jezus dzisiaj do nas mówi. Mówi o tym, o tych końcach świata, nie? Które nastaną po wielkim ucisku, po wielkich prześladowaniach, po tym, kiedy człowiek będzie przeciwko człowiekowi, że będą zabijać, dlatego, że ktoś jest nie z tego świata, że jest Chrystusowy.
I wreszcie Jezus mówi, że po tych dniach ucisku słońce się zaćmi, księżyc już nie da swojego blasku, gwiazdy będą spadać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. To jest zapowiedź, którą gdzieś czasem widzą i obecni gdzieś tam różni sekciarze, żeby tak nazwał, patrząc na wydarzenia obecnego czasu, mówią, że już na przykład, czy jakieś tam dają przepowiednie. Na przykład rok temu miało być 21 grudnia koniec świata, 2 lata temu też kiedyś tam miał być koniec świata. Ale myślę, że możemy to zobaczyć, wiadomo, w perspektywie widzimy i czytamy to słowo w perspektywie tego końca świata, ostatecznego przyjścia. Ale chciałbym jeszcze was zaprosić tak na koniec do czegoś jednego. Nie? Że Chrystus też zapowiada i mówi nam o tych naszych końcach świata, <clears throat> których w życiu mamy. Będzie krótko, mówiłem, że ktoś mi głos odbierze. O tych końcach świata, które przeżywamy w swoim życiu wielokrotnie. Wielokrotnie przecież nieraz mamy taką świadomość, czy przeżywamy takie doświadczenia, że myślimy, że nam się świat kończy. Nie? Że nie widzimy już jakiejś przyszłości, nie chcemy się obudzić, chcemy, żeby ta noc była. Właśnie w naszym życiu jakby słońce przestało świecić, nie? Jest tylko mrok, nie? Nawet księżyca nie ma, nie? Nawet jednej gwiazdeczki nie ma. Nie? Nie ma nadziei, bo wszyscy zostawili, nikt mnie nie rozumie. I jestem w takiej ciemnej nocy. Totalnej. Moje życie zostało wstrząśnięte. Chrystus też mówi o takich wydarzeniach, że to jest wydarzenie, które jest gdzieś bliskie każdemu człowiekowi, każdemu z nas. I łatwo w takim wydarzeniu sprawić, że oskarżę Pana Boga, że Go wtedy nie ma. Łatwo wtedy powiedzieć, że sam tak wielokrotnie mam, że mówić, że Pan Bóg jest głuchy, ślepy, że w ogóle się mną nie interesuje i w ogóle jest do bani i tak dalej. Łatwo tak wtedy powiedzieć. Nie? Łatwo wtedy oskarżyć, że wtedy jest koniec świata totalny i jestem bez nikogo. Jestem sam. I patrzcie, kiedy Jezus mówi o końcu świata, mówi o tych trudnych momentach, to popatrzcie, za każdym razem, czy to u Marka, czy u Łukasza, czy u Jana, czy u Mateusza, w tych wszystkich opisach, zawsze Jezus mówi, On jakby nie kończy na tych wszystkich uciskach, na tych wszystkich trudnych momentach, na tych wszystkich trzęsieniach ziemi i kataklizmach. Tylko zawsze jakby, nawet nie kończąc zdanie, nie? Nawet nie stawiając przecinka, Jezus mówi, ale wtedy przyjdzie Syn Człowieczy. Nie? Czy w innym miejscu powie, ale miejcie nadzieję, nie? Tak mniej więcej, nie dosłownie powie, ale o co chodzi? Ufajcie, bo bliskie jest wasze odkupienie. Nie? Podnieście głowę, nabierzcie ducha, bo bliskie jest wasze odkupienie. Nie? Nie, że tam kiedyś nastąpi. Nie? Jezus mówi dzisiaj, w tym wszystkim zobaczycie Syna Człowieczego.
Że On stoi już we drzwiach, blisko, nie? Już chce zapukać, nie? Jest nawet taka piosenka, nie zamykajcie serc, zbawienie nadszedł czas, bo Chrystus puka w drzwi, może ostatni raz. Taka mi się podoba, z taką ludową melodią, takie sakropolo trochę, ale to jest jakiś sens, nie? Że wtedy, kiedy się właśnie dzieje, to zbliża się nasze odkupienie. O co tu chodzi? To jest bardzo oczywista oczywistość, nie? Najprawdziwsza prawda, że nigdy, ale przenigdy nie jesteśmy sami. To jest to, co wiemy, ale myślę, że trzeba nam to też przypominać. Ja sobie przede wszystkim to też do siebie mówię. Że wtedy, kiedy moje życie zostaje wstrząśnięte, kiedy wydaje się, że jest totalna ciemność i totalna noc, że wszyscy są przeciwko mnie, wszyscy się odwrócili, nie? I nie ma nawet żadnej gwiazdeczki, nie? Która by tam chociaż trochę dała nadzieję, że będzie lepiej. Nie? Nie ma. Nic. Nic nie ma. To Chrystus mówi, ja jestem przy tobie. Blisko. Obok ciebie. Że w tym wszystkim ja zwyciężam. Nie? I żadna noc nie będzie ciemna wokół mnie. Nie? Kiedy to będzie się wszystko działo. To Chrystus daje taką właśnie zapowiedź. I to jest, myślę, też bardzo ważne, żebyśmy o tym wiedzieli. Nie? Sobie to przypominali. Chciałbym, żebyśmy z tym też wyszli. Nie? To jest dobrze, że kończymy te dni skupienia takim słowem. Bo o co chodzi? To jest zawsze. Jeżeli dobrze przeszliśmy te dni skupienia, tak szczerze i autentycznie przed Panem Bogiem, to wiedzcie o tym, że Słowo Boże zawsze nas weryfikuje. To nie jest tak, że jak się przeżywa dobrze dni rekolekcyjne, to potem się nic w życiu nie dzieje. Tylko daję wam wszystkie ręce, nogi, głowę, będę chodził pewnie samym, albo nie będę musiał się tarzać, tylko samym odwłokiem, że jak wrócicie do swoich domów, no nie wiem, czy dzisiaj to będzie, czy to będzie w tym tygodniu, czy to za miesiąc, ale Słowo was tak zweryfikuje, każdego z nas, że powstanie wielkie trzęsienie, przyjdzie wielka próba, po to, żebyśmy to Słowo wypełnili. Nie? Przyjdzie taki moment, ja nie chcę was straszyć, nie? Ale tak zawsze przychodzi. Nie? Ja tak zawsze mam albo przed rekolekcjami, albo po rekolekcjach. Przed rekolekcjami było, mówię, super, jak mówiłem wczoraj, więc czuję, że będzie jakieś tam ruchy tektoniczne będą w życiu się działy, nie? I bardzo dobrze. I bardzo dobrze. Chwała Panu za to. Amen. Spodobało mi się to. Ale to w tym wszystkim... Ale to jest właśnie po to, żeby sobie uświadomić, nie? Że Pan Bóg jest przy mnie. Dzisiaj chcieliśmy powiedzieć sobie o drugim znaczeniu pieczęci. Wczoraj mówiliśmy o tym zabezpieczeniu, że te wydarzenia, jak pieczęć, Pan Bóg wybija na naszym czole czy na naszym sercu, żeby nas zabezpieczyć poprzez te trudne wydarzenia. A dzisiaj drugie znaczenie pieczęci, o którym mówiłem też wczoraj rano, to jest pieczęć jako wiarygodność. I nic nie sprawia, że jesteśmy wiarygodni, jak próba, nie? O której Chrystus mówi. Jak trzęsienia ziemi. Bardzo tak brzmi, tak sobie dzisiaj rano myślałem pesymistycznie, że tak po prostu jak człowiek nie ma próby, to jest bez sensu. Nie o to chodzi, nie. Bo te trzęsienia ziemi są na różne sposoby. Kogoś tylko tam jakiś tam delikatnie potrzęsie, nie? A kogoś musi tam mocno potrząść. Po co to jest, to zaraz za chwileczkę, za kilka minut. Nie? Nie? Ale to chciałbym zobaczyć, żebyśmy wspólnie zobaczyli i tak sobie też uświadomili, że to, co najbardziej nas uwiarygadnia jako chrześcijan, nie? Sprawiamy, że mamy tą pieczęć Ducha Świętego i gdziekolwiek jesteśmy, to jesteśmy wiarygodni. To jest to, jak przeżywamy nasze życie. Tak przeżywamy te chwile dobre, te, kiedy jest super, nie? Ale też te, kiedy są trzęsienia ziemi, kiedy nie ma nic. Nie? Po to, to nie jest dla nas, nie? Bo cokolwiek też się w życiu naszym dzieje, to jest też ważne. To nie jest dla nas, tylko to jest dla drugiego człowieka. Bo my po to przeżywamy takie czy inne wydarzenia i wychodzimy z tego na różny sposób, albo poddając się i mówiąc kicha, nie ma nic, wszyscy mnie zostawili, Pan Bóg też, albo mogę w tym zobaczyć Pana Boga i być zwycięzcą. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. Nie czy widzieliście ten filmik, nie? Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. I mogę być zwycięzcą, nie? Dzięki mocy Pana Boga, że w tym wszystkim odkryję Pana Boga. Nie? Po co? Bo gwarantuję Ci, że Pan Bóg będzie Ci podsyłał takich ludzi, którzy będą przeżywać to samo, co Ty. Nie po to, żeby Cię umocnić tym, że jest kicha, że życie jest beznadziejne, tylko po to, żebyś Ty im powiedział, ja to samo w życiu miałem, to samo doświadczyłem w życiu. Chcę Ci powiedzieć, jak z tego wyjść. Nie? Chcę Ci powiedzieć, że nie jesteś sam, nie jesteś sama. Nie? Tylko po to. Nie? Wszystko, co się w życiu naszym dzieje, to tylko jest po to, żeby komuś pomóc. Nie? Wszystko, co w życiu otrzymujemy, to jest jako dar. Czytamy po chrześcijańsku jako charyzmat, a charyzmat nigdy nie jest dla mnie, tylko zawsze jest do dzielenia się. I to charyzmat nie musi być tylko charyzmat, że dar języków, dar proroctwa. Ten charyzmat przeżywania swojego życia. To jest jeden z najpiękniejszych darów. Nie? Tej pieczęci Ducha Świętego na mnie. Nie? Że mnie nic nie ruszy. Nie? Że będę stał jak skała. Że będę wkopany mocno. Nie? Słuchajcie, to jest też bardzo ważne, nie? Kiedy Jezus mówi tą przypowieść o tych domach, nie? Ktoś wybudował dom na skale i dom na piasku. Patrzcie, tam jest bardzo ważny szczegół. Nie?
Jezus, kiedy mówi o jednym i o drugim, zawsze mówi o burzy. I On tam nie mówi, że jak ktoś na przykład wkopie się głęboko w skałę, to burzy nie będzie. Burza też będzie. Taka sama burza będzie. Nie? Bo chcielibyśmy może też mieć takie, ja przynajmniej tak miałem jakieś takie wyobrażenie przez długi czas swojego życia, że jak uwierzę w Pana Boga, że jak Mu zaufam, że jak Mu oddam swoje życie, to właśnie życie będzie takie piękne i po prostu cud malina, nie? Po prostu wspaniałe, nie? Bez żadnego trudu, bez żadnego cierpienia, łez, nie? Nie, przyjdzie to samo, tylko kwestia nie jest deszczu, burzy, huraganu czy trzęsienia ziemi. Tylko kwestia jest tego, gdzie ja wkopuję swój fundament. Gdzie jest moja moc? Czy w Chrystusie, czy na piasku, czy na jakichś ulotnych emocjach, uczuciach, jakimś takim płytkim życiu. Nie? To jest ważne. Nie? Gdzie buduję swój dom? Gdzie buduję swoje życie? Na kim osadzam swoje życie? Nie? Komu daję się pieczętować, można też powiedzieć. Nie? Kogo noszę numer, czy pieczęć, symbol w swoim życiu? Nie? Kogo wybieram? Nie? Symbol wskazywał na tej pieczęci, do kogo jest własność, do kogo ta rzecz należy. I Duch Święty opieczętowuje każdego z nas, mówi, do mnie należysz. Nie? Ale oczywiście mogę coś innego sobie wybrać. Nie? Bo jestem też wolnym człowiekiem. Nie? Mogę inną pieczęć wybrać. Mogę zrezygnować z tej pieczęci. Pan Bóg w swojej miłości daje nam taką wolność. I to jest ta pierwsza myśl. Pan Bóg zawsze jest przy mnie. Nie? W nawet największym nieszczęściu On mówi, jestem blisko we drzwiach. Nie? I czekam. Nie? Tylko powiedz tak. Chcę wejść w to wszystko. Nie? I wtedy najciemniejsza noc będzie najpiękniejszym dniem. Nie? Będzie jak południe. Nie? Będzie jak lato. Najpiękniejszą porą twojego życia. Nie? Tam, gdzie jest najbardziej zimna sytuacja twojego życia, tam Pan mówi, kiedy mnie zaprosisz, tam wtedy będzie lato w twoim życiu. Będzie ciepło. Nie będzie już zimna, nie będzie już samotności, zimna, które zionie z piekła, zimna, które płynie z jakiejś nienawiści, samotności, opuszczenia, bo ja jestem. I koniec świata może być. Niech przychodzi ten koniec świata. Nie? Bo to jest też taki moment, że zawsze, ilekroć jest koniec świata w naszym życiu, to wtedy odkrywam sobie, mogę odkryć sobie obecność Pana Boga. Nie? To jest bardzo też ważne. Nie? I ja tak patrzę na swoje życie krótkie, że ja dziękuję Panu Bogu te z perspektywy teraz, nie? Bo kiedy przeżywałem, to było różnie, nie? Nie było tak, że amen właśnie, bądź uwielbiony Panie Jezu teraz Ty, nie? Nie, po czasie bądź uwielbiony Panie Jezu. Całe życie się uczymy, nie? Ale widzę, że ja dziękuję Panu Bogu za wszystkie burze w moim życiu, za wszystkie trzęsienia ziemi, nie? Bo być może, gdyby nie te trzęsienia ziemi, ja bym tutaj nie stał i nie byłbym tym, kim jestem i nie czułbym się naprawdę szczęśliwym człowiekiem. Nie?
Nie czułbym obecności Pana Boga, bo gdyby byłoby dobrze, wspaniale, to bym sobie co innego w życiu wybrał. I to jest pierwsza myśl, którą kończę i już od 5 minut. I druga rzecz. Pan Jezus mówi, kiedy przyjdą te czasy, to uczcie się od drzewa figowego. Jak ono owocuje. I to jest pewien symbol przyjścia Chrystusa. Nie wiem, czy wiecie, jak wygląda figa. Figa jest niesamowicie słodka. To jest po prostu cudo, cud malina, jeszcze bardziej niż cud malina. Ale o co chodzi? Żeby dostać się do tej słodyczy, trzeba przebić się przez skorupkę. Nie? I różnie od odmiany, są różne figi, są takie miękkie, nie? Takie ciepłe kluchy, nie? Ale są też takie figi, które mają twarde skorupy. I dla mnie to jest taki obraz, że trzęsienia ziemi też są po to, nie po nic innego, że przez te trzęsienia ziemi Pan Bóg chce się dostać do mojej słodyczy w sercu, nie? Do tego, co jest w moim życiu najsłodsze, najpiękniejsze. Ale ja przez swoje wydarzenia życiowe, ale przez swoje wybory, decyzje lub przez decyzje innych ludzi, którzy wokół mnie żyli, którzy robili to czy inaczej ze mną, lub był jakiś współudział w tym wszystkim. Znaczy życie, powiedzmy tak, życie sprawiło, że obrosłem w tą skorupę. Nie? I już nie widzę tego, że życie ma smak, że życie jest piękne, że życie jest naprawdę słodyczą, nie? Że naprawdę jestem słodki, nie? Piękny i uroczy i słodki, ale że naprawdę jest o mnie coś niesamowicie dobrego. I Pan Bóg poprzez te trzęsienia ziemi, przez te końce świata, ja mam takie wyobrażenie, stoi z takim młotem pneumatycznym. Mi się wydaje, że to trzęsienie ziemi. A Pan Bóg nic innego, jak stoi z takim młotem pneumatycznym, żeby się dobić do mojego serca. Żeby mi pomóc, żeby ta słodycz w końcu zaistniała. Nie? To nic innego, jak Pan Bóg chce pokazać to, że naprawdę w nas jest wielkie bogactwo serca. Dużo piękne. Nie? W każdym z nas jest dużo piękne. Nie? My w to nie wierzymy, bośmy obrośli w te skorupy. Nie? Dlatego tak w życiu jest czy inaczej. Nie? W nas jest dużo miłości. Nie? W nas jest bardzo dużo dobra. Nawet w to nie wierzymy, bośmy obrośli w te skorupki. I po to są te trzęsienia ziemi, po to jest ten młot pneumatyczny, nie? Takiego widzę Pana Jezusa, nie? Który tam stoi i po to my właśnie trzęsie się wszystko, nie? To wyobraź sobie wtedy, jak ci będzie życie trzęsło, dzisiaj, jutro, za tydzień, za rok, za 10 lat, że to nikt inny nie stoi nad tobą, tylko Pan Bóg, nie po to, żeby też cię zniszczyć, tylko żeby wydobyć z ciebie mnóstwo dobra. Nie?
Żeby wydobyć z ciebie to, co jest piękne. A co jest piękne w nas? No to jest ten dar, który otrzymujemy od Niego samego. To są te wszystkie właśnie dary. To jest ta pieczęć, którą mamy też dawać innym. Żebyśmy tego nie marnowali, tego daru Ducha Świętego. I na koniec, którą Jezus daje taką zapowiedź. Wszystko w życiu przeminie, ale moje słowa nie przeminą. A Pana Boga słowa są jakie? Ostatnie słowa, które Jezus wypowiada? Ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Wszystko w życiu przeminie. To, co piękne. Przeminie nasza uroda, nie? Przeminą ideały, przeminą to, co dla nas jest ważne i wartościowe, to, co w życiu walczymy i obijemy się. Wszystko przeminie. Nie? Przeminie to wszystko, co budowaliśmy, nasz ten przybytek, jak to tak, takim językiem biblijnym, to, czyli to, co budujemy przez całe życie, to wszystko kiedyś legnie w gruzach. Nie? Chociaż włożyliśmy w to mnóstwo serca, potu i krwi. Ale jest jedna prawda. Choćby twoje życie przemijało i czułbyś to przemijanie i to, że coś dzisiaj jest, a jutro nie ma. Ja jestem. Więc o co chodzi? Warto wchodzić w taki związek, który trwa na wieki. Warto budować takie relacje z kimś, kto nie, że dzisiaj jest, a jutro go nie ma, ale kto zawsze jest i nigdy nas nie zostawi. Bo to jest najważniejsza prawda, że Pan Bóg mówi, ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Ojciec Augustyn Pelanowski, którego wczoraj wspominałem, kiedyś powiedział takie słowa, które dla mnie są takim, myślę, mottem. Ja je zawsze sobie przypominam, że Pan Bóg nie obiecał nam życia bez cierpienia, byśmy dzisiaj powiedzieli, nie obiecał nam życia bez końców świata, bez trzęsienia ziemi, ale obiecał obecność. I to jest najważniejsze. I tak na koniec tego chciałbym, tak kaznodziejsko, tego chciałbym życzyć sobie i wam, żebyśmy o tym stale pamiętali. Opieczętowanie przez Ducha Świętego, bo to jest nasza pieczęć, który jest w naszym życiu stale, niezależnie od tego, co się dzieje. To są tak naprawdę koniec końców. W czwartek, jak było rozpoczęcie Sejmu, to tam wtedy marszałek senior takie ładne słowa użył. Ostatnimi słowy czytamy w Ewangelii, chyba w Ewangelii, w Nowym Testamencie, o tym, bo jest dwa razy ten sam fragment, tylko końcówka jest taka różna. Jeżeli ktoś się do mnie przyzna przed ludźmi, do tego ja się przyznam. Ale ktoś się zaprze przede mną przed ludźmi, tego przed tym Pan Bóg się nie zaprze, bo się nie może zaprzeć samego siebie.
To znaczy, żebyśmy chociaż się zaparli Pana Boga, nie? Choćbyśmy powiedzieli, nie wierzę w Ciebie, to Pan Bóg się nas nie wyprze i będzie wierzył w nas. I to jest najlepszy związek. Choćbym ja mu powiedział, nie kocham Cię, a mam Cię gdzieś, a jesteś do kitu, to Pan Bóg mówi, ja Cię jeszcze bardziej kocham. Nie? Mów mi jeszcze, nie? Będę Ci jeszcze więcej łaski dawał, po to, żebyś zobaczył. Nie? To jest takiego Pana Boga chciałbym, żebyśmy nie tylko w sobie doświadczyli, ale to przede wszystkim, ale tam, gdzie będziemy wszyscy, kimkolwiek jesteśmy, cokolwiek będziemy w życiu robić, z kimkolwiek podróżować, przebywać, to żebyśmy nie tylko słowem, ale sposobem życia świadczyli o tym, że czasem warto przejść przez burzę, czasem warto nawet, żeby te burze były w naszym życiu, bo wtedy doświadczam mocy Pana Boga, Jego zwycięstwa. Im więcej w naszym życiu kompromitacji i upokorzeń, tym więcej też odkrywa się prawdy o nas i wtedy więcej mogę Panu Bogu zaufać. Bogu niech będą dzięki za te wszystkie trudne momenty w naszym życiu. Też takie śmieszne, że na przykład skompromitujemy się, inni nas wyśmieją, bo wtedy zobaczę, że to nie ja jestem najważniejszy. I żebym sobie przypomniał, że to Pan Bóg jest kimś dla mnie najważniejszym. Forever i w ogóle. Tymi słowy teraz naprawdę, żeby już nie kłamać, kończę. Bogu niech będą dzięki. Amen.